Rodzina Beckhamów to niezwykła rodzina celebrytów. To jest globalna, dopieszczona, budowana latami marka. David Beckham to jeden z najsłynniejszych piłkarzy swojej epoki, a Victoria od czasów Spice Girls przeszła drogę do świata mody i biznesu. W ich przypadku prywatność nigdy nie była czymś oczywistym, a raczej czymś, co się zarządza. I to jest bardzo ważne słowo. Zarządzanie wizerunkiem. Bo u Beckhamów praktycznie wszystko było publiczne, ale w elegancki, kontrolowany sposób. Sesje, wywiady, okładki magazynów, oficjalne zdjęcia z wydarzeń, rodzinne momenty, a do tego social media, które z czasem stały się kolejną witryną tej marki. Ślub w popkulturze do dziś jest traktowany jako jeden z tych wielkich, ikonicznych ślubów celebrytów. Narodziny dzieci? Kolejne etapy historii, którą świat śledził na bieżąco. I nawet jeśli w sieci to wygląda jak normalna rodzinka, to jednak od lat widać, że to jest rodzina, która bardzo świadomie buduje narrację, co pokazujemy i w jakim świetle. Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Na pewno obiła Wam się o uszy drama rodziny Beckhamów, a jeżeli nie, no to to jest idealny film dla Was. Omówimy sobie, o co w tym wszystkim chodzi. A chodzi o Brooklyna, najstarszego syna Beckhamów. Dorastał w świecie reflektorów, praktycznie od kołyski i to dosłownie. Jest pierwszym dzieckiem Davida i Victorii i to od niego zaczęła się nowa era Beckhamów. Nie tylko David i Victoria, ale teraz rodzina Beckhamów, którą media śledzą na każdym kroku. Brooklyn przez lata próbował przeróżnych rzeczy. Fotografia, projekty w social mediach, gotowanie, własne formaty i niezależnie od tego, co robił, zawsze było w tym jedno. Jego nazwisko, które przyciągało uwagę. I teraz najważniejszy przełom jego życia. Poznaje Nicolę Peltz. Mimo iż wiele mogłoby założyć, że Nicola Peltz to dziewczyna celebryty z Instagrama, kobieta, która po prostu chce nazwisko i zależy jej na kasie, to nic bardziej mylnego. To jest kobieta z własnym nazwiskiem, własnym zapleczem finansowym i własnym światem. Aktorstwo, amerykański show biznes, a do tego bardzo zamożna rodzina. Możecie ją kojarzyć z serialu Bates Motel i filmu Transformers Age of Extinction. Tak by the way, Bates Motel, świetny serial. Muszę znaleźć, gdzie mogę go jeszcze raz obejrzeć, bo jest naprawdę super. Mega polecam i nie zdawałam sobie sprawy, że dziewczyna w nim to właśnie ym, główna postać naszego dzisiejszego filmu. W ostatnich latach coraz częściej mówi się o Nicoli w kontekście autorskich projektów, bo wyreżyserowała i zagrała w filmie Lola. Jak już wspomniałam, jest z bardzo zamożnej rodziny. Jej ojciec, Nelson, Jest miliarderem i inwestorem, a mama, Claudia Hefner, była modelką. Więc kiedy Brooklyn, wychowany w brytyjskim showbiznesie, w rodzinie porównywalnej do królewskiej, spotyka Nicolę z bardzo podobnej rodziny, no to tabloidy od razu opisują ich jako dwie potężne rodziny, które łączą się w jedną. Zaczęli spotykać się pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale ta relacja bardzo szybko stała się poważna. Zaręczyny, wspólne życie, wspólne wyjścia, no i oczywiście media, które od pierwszych miesięcy testowały narrację, czy Nicola aby na pewno pasuje do rodziny Beckhamów, czy oni ją zaakceptują, czy jest to tylko romans, czy związek na lata. No ale w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ślub, czyli moment, od którego w mediach zaczęły się pojawiać plotki o nie tak idealnej rodzinie Beckhamów. Wesele odbywa się w Palm Beach na posiadłości rodziny Peltzów. Duża uroczystość, znane nazwiska, wielkie zainteresowanie mediów. Ten ślub był na tyle kontrowersyjny, że niedługo po nim ojciec Nicoli pozwał wedding planerki, które miały pracować nad weselem. No ale dzisiaj o Beckhamach, więc jeżeli chodzi o ślub i wesele, Nicola miała trzy kreacje. Żadna z nich nie była zaprojektowana przez Wiktorię. Nicola poszła do ślubu w sukni Valentino Couture. W mediach od razu pojawiły się nagłówki, że Nicola nie chciała projektu Wiktorii. Zrobiła jej to na złość i po prostu nie dogaduje się z teściową. I do tego zaraz wrócimy, bo teraz narracja jest zupełnie inna. Jednak jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim Nicola mówiła wprost, że plan był taki, że Wiktoria miała zaprojektować jej suknię. I w pewnym momencie to ona powiedziała, że jednak nie daje rady jej uszyć na czas i się wycofała. Dlatego Nicola wybrała inną suknię. Zakończyło się to po prostu tak, że nie ma żadnej wojny, tylko no niestety wyszło jak wyszło, jeżeli chodzi o logistykę. W ciągu następnych paru lat w mediach pojawiają się mieszane sygnały na temat rodziny Beckhamów i Nicoli. Raz rodzina pokazuje się wspólnie na różnych wydarzeniach, a innym razem ktoś nie przyszedł na kogoś urodziny, no i zaczyna się interpretowanie. Jednym z najbardziej komentowanych momentów był maj dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli pięćdziesiąte urodziny Davida Beckhama. Parę dni przed wielką imprezą, która była zaplanowana dużo, dużo wcześniej, zaproszenia wysłane ponad sześć miesięcy wcześniej, David wrzuca zdjęcia na swojego Instagrama z wyjazdu do Szkocji na ryby ze swoim synem Romeo i Cruzem. Na zdjęciu wygląda na to, że fajnie rodzinnie spędzają ze sobą czas, ale David dopisał, że tęskni za Brooklynem, którego tam nie było. Można by założyć, że może po prostu Brooklyn był zajęty, miał coś innego do roboty, może pracował, ale nie, nic bardziej mylnego, ponieważ wraz ze swoją żoną parę dni przed imprezą przyjechali do Londynu, jednak nie pojawili się na urodzinowych obchodach Davida. No i tutaj zaczęły się narracje ze strony tabloidów, że młodsi synowie są wraz z ojcem, jednak najstarszego nie ma. Dlaczego go nie ma? To są takie, to jest spore wydarzenie, pięćdziesiąte urodziny. Rodzina Beckhamów jest znana ze sprzedawania swojej prywatności. Narodziny dzieci, pierwsze zdjęcia z wesela, to wszystko zostało sprzedane i oni do dzisiaj na social mediach naprawdę dzielą się ogromną częścią swego życia, no ale jak powiedziałam wcześniej, Beckham to nie tylko nazwisko, ale to jest marka. Więc nawet tutaj, kiedy David opublikował zdjęcia z synami i nawet zaznaczył, oznaczył Brooklyna na tych zdjęciach, że za nim tęskni, nie było to niczym szokującym, ale jest to gdzieś tam taka szpileczka, że go nie ma. Przejdźmy w końcu do tego, na co pewnie najbardziej czekacie, czyli do sześciu slajdów stories Instagrama Brooklyna, których już oczywiście na jego Instagramie nie ma, no bo minęły dwadzieścia cztery godziny, ale ja wam przeczytam, co on napisał. Milczałem przez lata i robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby zachować te sprawy w prywatności. Niestety moi rodzice i ich otoczenie nadal zwracają się do prasy, przez co nie mam innego wyboru, jak zabrać głos w swoim imieniu i powiedzieć prawdę na temat tylko części kłamstw, które zostały opublikowane. Nie chcę się pojednać z moją rodziną. Nikt mną nie steruje i po raz pierwszy w życiu staję w swojej obronie. Przez całe moje życie moi rodzice kontrolowali narrację w prasie na temat naszej rodziny. Na pokaz publikacje w mediach społecznościowych, rodzinne wydarzenia i nieautentyczne relacje były stałym elementem życia. Ostatnio na własne oczy zobaczyłem, jak daleko są w stanie się posunąć, by umieszczać w mediach niezliczone kłamstwa. Najczęściej kosztem niewinnych ludzi, po to, by podtrzymać własną fasadę. Ale wierzę, że prawda zawsze wychodzi na jaw. Moi rodzice od dawna, jeszcze przed moim ślubem, nieustannie próbowali zniszczyć mój związek i to się nie skończyło. Moja mama w ostatniej chwili odwołała szycie sukni Nikoli, mimo tego, jak bardzo Nikola cieszyła się, że założy jej projekt. Później musiała pilnie znaleźć nową sukienkę. Na tygodnie przed naszym wielkim dniem moi rodzice wielokrotnie naciskali na mnie i próbowali mnie przekupić, żebym zrzekł się praw do swojego nazwiska, co miałoby wpływ na mnie, moją żonę i nasze przyszłe dzieci. Naciskali, żebym podpisał dokumenty przed datą ślubu, bo wtedy miałyby ruszyć warunki tej umowy. Moja odmowa wpłynęła na wypłatę pieniędzy i od tamtej pory nigdy nie traktowali mnie tak samo. Podczas planowania ślubu moja mama posunęła się nawet do tego, że nazwała mnie złym, bo Nikola i ja zdecydowaliśmy, że przy naszym stole usiądą moja babcia Sandra i babcia Nikoli, ponieważ obie nie miały wtedy przy sobie swoich mężów. Oboje nasi rodzice mieli własne stoły ustawione tuż obok naszego. W noc przed naszym ślubem członkowie mojej rodziny powiedzieli mi, że Nikola nie jest naszej krwi i nie jest rodziną. Od momentu, gdy zacząłem stawiać się mojej rodzinie i bronić siebie, moja rodzina sprawia, że dostaję ataków paniki.
Prywatnie i publicznie. Nawet moi bracia zostali wysłani, żeby atakować mnie w mediach społecznościowych, zanim ostatecznie zeszłego lata zupełnie znikąd mnie zablokowali. Moja mama przyjęła nasz pierwszy taniec. Mój pierwszy taniec z żoną, który był zaplanowany tygodniami wcześniej do romantycznej piosenki o miłości. Na oczach naszych pięciuset gości weselnych Marc Anthony wezwał mnie na scenę. W harmonogramie miał to być mój romantyczny taniec z żoną, ale zamiast tego czekała tam moja mama, żeby zatańczyć ze mną. Tańczyła ze mną w bardzo nieodpowiedni sposób na oczach wszystkich. Nigdy w życiu nie czułem się bardziej niekomfortowo ani bardziej upokorzony. Chcieliśmy odnowić naszą przysięgę, żeby stworzyć nowe wspomnienia z dnia ślubu. Takie, które przynoszą nam radość i szczęście, a nie lęk i zażenowanie. Moja żona była konsekwentnie lekceważona przez moją rodzinę. Bez względu na to, jak bardzo próbowaliśmy zjednoczyć się. Moja mama wielokrotnie zapraszała do naszego życia kobiety z mojej przeszłości w sposób, który wyraźnie miał sprawić, że oboje poczujemy się niekomfortowo. Mimo to pojechaliśmy do Londynu na urodziny mojego taty i przez tydzień byliśmy odtrącani, gdy czekaliśmy w hotelu, próbując zaplanować z nim spokojny, fajny czas. Odrzucał wszystkie nasze próby, chyba że chodziło o jego wielką imprezę urodzinową, gdzie miało być stu gości i kamery na każdym kroku. Kiedy w końcu zgodził się mnie zobaczyć, postawił warunek, że Nicola nie jest zaproszona. Później, gdy moja rodzina przyjechała do Los Angeles, całkowicie odmówili spotkania się ze mną. Moja rodzina ceni publiczną promocję i współpracę reklamowe ponad wszystko. Najważniejsza jest marka Beckham. Rodzinną miłość mierzy się tym, jak dużo publikujesz w mediach społecznościowych albo jak szybko rzucasz wszystko, żeby się pojawić i zapozować do rodzinnej ustawki zdjęciowej, nawet jeśli dzieje się to kosztem naszych zawodowych zobowiązań. Przez lata robiliśmy wszystko, żeby pojawić się i okazywać wsparcie na każdym pokazie mody, na każdej imprezie i przy każdej aktywności medialnej, żeby pokazać naszą idealną rodzinę. Ale kiedy jedyny raz moja żona poprosiła moją mamę o wsparcie w ratowaniu psów przesiedlonych i ewakuowanych podczas pożarów w Los Angeles, moja mama odmówiła. Narracja, że to moja żona mną steruje, jest kompletnie nie do pomyślenia. Przez większość mojego życia to moi rodzice mnie kontrolowali. Dorastałem z przytłaczającym lękiem. Po raz pierwszy w życiu, odkąd odsunąłem się od mojej rodziny, ten lęk zniknął. Budzę się każdego ranka wdzięczny za życie, które wybrałem i odnalazłem spokój oraz ulgę. Moja żona i ja nie chcemy życia kształtowanego przez wizerunek, pracę ani manipulację. Jedyne, czego chcemy, to spokój, prywatność i szczęście. Dla nas i dla naszej przyszłej rodziny. Co myślimy, moi drodzy? Bo ja się tego nie spodziewałam. Ja tak naprawdę, widząc nagłówki na temat rodziny Beckham czy jakiejś innej rodziny, no to wiecie, nie biorę wszystkiego na poważnie, tej każdej dramy, bo to, co jest w prasie, no wszyscy dobrze wiemy, nie zawsze jest prawdą.
I zauważyłam, że bardzo dużo internautów, podkreślam internautów, żeby nie było, że to ja sama to wymyśliłam, porównuje sytuację Brooklyna do sytuacji Harry'ego. Że są to, no, oboje są nepo baby, tak? I że nie chcą żyć w świetle reflektorów, odcinają się od rodziny, jednak Harry jak najbardziej jest w mediach, a Brooklyn twierdzi, że odpowiedzią na to wszystko są social media. I żeby te problemy rodzinne właśnie przekazać całemu światu na Instagramie. Więc czy to jest hipokryzja? Czy po prostu może to jest dla niego takie domknięcie tej sprawy, że hej, tu jest moje oświadczenie, tak uważam, tak było, to co jest w mediach jest nieprawdą, bo moja rodzina jest taka siaka i owaka, koniec. Widziałam też komentarze w stylu, że Brooklyn jest po prostu rozpieszczonym dzieciakiem, który nie zdaje sobie sprawy, że gdyby jego rodzice nie wyrobili sobie marki z własnego nazwiska i z tego, kim są, no to jego życie wyglądałoby zupełnie inaczej i prawdopodobnie nie poznałby nawet Nicoli, która jest naprawdę no, z bardzo bogatej, znanej rodziny. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało dalej. Niestety, ale rodzi- niestety, ale rodziny są różne i tutaj, czy chodzi o Beckhamów, czy rodzinę, którą znacie na Facebooku, to, że na zdjęciu wszyscy są szczęśliwi, nie oznacza, że tak jest i rodziny naprawdę potrafią być, tak mi się wydaje przynajmniej, podkreślam, tak mi się wydaje, najbardziej toksyczne. To mogą być najbardziej toksyczne relacje, jakie wam się zdarzą. Ale słuchajcie, pojawiła się już yy, odpowiedź od Davida Beckhama, czyli jego ojca. Może nie stricte tak skierowana co do tego, ale na pewno jest tutaj przemycona, no bo, no bo w końcu każdy ich ruch, każde wystąpienie publiczne, no to wszystko jest przemyślane. No i we wtorek Beckham wystąpił w programie Squawk Box i mimo że nie odniósł się bezpośrednio do sporu, no to mówił o swoich dzieciach i różnych zagrożeniach związanych z mediami społecznościowymi. Mogłem wykorzystać swoją platformę i grono obserwujących na rzecz różnych stowarzyszeń charytatywnych, jak UNICEF, i było to największe narzędzie, by uświadomić ludziom, co dzieje się na świecie w kontekście dzieci. Próbowałem robić to samo także z moimi dziećmi, edukować je, popełniają błędy, ale dzieci mają prawo popełniać błędy. W ten sposób się uczą. Czy to jest zbieg okoliczności, że mówił akurat tutaj o, o tym, jak można wykorzystać swoje zasięgi, jeżeli chodzi o różne organizacje charytatywne i pomoc, czy faktycznie przemycił tutaj odpowiedź na to, co się wydarzyło? Wydaje mi się, że tak. No, dziwny zbieg okoliczności. Więc on uważa, że to wszystko jest błędem jego syna. Tak można wywnioskować, nie? Że, że te posty, to wszystko, że to jest błąd. No jest dużo opinii w internecie, że Nicola jest toksyczną żoną, a nie Beckhamowie toksyczną rodziną. My tak naprawdę, ja zawsze to mówię, to jest chyba taki, taki już mój slogan, że my tak naprawdę nie wiemy. Albo często też powtarzam, co ciekawe. Więc my tak naprawdę nie wiemy, jak to tam wszystko wygląda, jak te narracje wyglądają, ale jedno jest pewne, że no Beckhamowie w Wielkiej Brytanii mają bardzo taki, taką mocną więź, jeżeli chodzi o media, o, o telewizję, o różne takie media społecznościowe ogólnie, więc bardzo możliwe, że mają też jakiś kontrakt jak rodzina królewska, że my wam dostarczamy to, na co się zgadzamy, a wy nas nie nękacie. Dlatego to, co pojawia się w mediach, jest często po prostu ich narracją i może się okazać, że to, co Brooklyn mówi, jest prawdą, tak? Oczywiście po internecie lata pełno memów, nawet ja wstawiłam coś na TikToka, jeżeli chodzi o Wiktorię tańczącą w nieodpowiedni sposób na weselu. No nie wiadomo, jaka to jest prawda, tak? Ja to tak patrzę na to z przymrużeniem oka, na te wszystkie memy. Wydaje mi się, że może tam być dużo więcej poważniejszych spraw niż tylko coś takiego jak sukienka. Chociaż jeżeli faktycznie ta sukienka miała być uszyta i na przykład Wiktoria to całkowicie odcięła i powiedziała nie robię i potem sprzedali informację do prasy, że to Nicola jest zła, no to kiepsko. Ale jeżeli sama Nicola mówiła, że po prostu nie było czasu na uszycie tej sukienki, no jeszcze z innej strony Wiktoria ma takie zasoby, że pewnie sukienkę można uszyć w parę dni, jeżeli jest tam wyszywana ręcznie, tak? Więc jakby chcieli, to by mogli, tak? No zobaczymy, jak to będzie się rozwijało, czy rodzina Beckhamów wyda jakieś oświadczenie, Wiktoria, czy wyda jakieś oświadczenie jako królowa social mediów i swej marki. Ja Wam dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bo większość z Was nie robi. Zapraszam na drugi kanał, Wspólny Seans, abyście na obydwu byli na bieżąco. Wiedzieli, że moje filmy się pojawiają. Na Instagramie też Wam zawsze daję znać co i jak na temat filmów, więc YouTube nie zawsze Wam pokażę, więc warto obserwować, warto subskrybować. Jeszcze raz dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa, pa!